Patrzę na was i aż naprawdę z trudem mogę uwierzyć w to, że gracie w filmach porno, że jesteście gwiazdami w tej branży. Powiem szczerze, jakoś mu, mój mózg tego nie przetwarza, więc tym bardziej to pokazuje, jak jesteśmy zatopieni w stereotypach i y, jak możemy się zdziwić, widząc was tu, a potem tam.
Mhm. Ja bym przede wszystkim nie powiedziała, że jestem gwiazdą.
No sądząc po twoich osiągnięciach, jesteś gwiazdą w tym, co robisz. A tu siedzi takie dziecko.
No, wyglądam jak wyglądam, ale jednak troszeczkę lat mam.
Ile masz lat?
dwadzieścia osiem, w tym roku skończę dwadzieścia dziewięć.
Mhm. Od kiedy się zajmujesz tym, co robisz?
Od ośmiu lat.
A jak ty czujesz się z tym, że wyglądasz tak niepozornie? Jak to się dzieje, że tam się stajesz kimś innym?
Znaczy, szczerze powiedziawszy, nie wydaje mi się, że staję się kimś innym. Mój wizerunek w filmach porno i w życiu jest raczej taki sam. Gram w filmach, które właśnie przedstawiają niewinnych chłopców, młodych chłopców. Po prostu jest na to popyt, jest popyt, jest podaż.
Mhm.
Jak weszliście do tej branży? Jak zaczęła się wasza kariera w świecie porno?
Pierwszy raz pomyślałem, żeby grać w porno, gdy miałem dwanaście lat. Zebrało nas się kilku chłopców i e, pierwszy raz obejrzeliśmy film pornograficzny. I wtedy mi kliknęło w głowie, jak dorosnę, chcę to robić. Jeszcze nie wiedziałem, co to jest homoseksualizm. Ale wtedy już zwracałem właśnie uwagę bardziej na aktora porno, który był płci męskiej niż na kobietę. A więc to tak dawało mi coś do myślenia. Na portalu randkowym miałem profil i e, polski producent porno rozesłał ogłoszenie do e, wszystkich profili e, i się zgłosiłem. Napisałem. Wtedy nie miałem jeszcze osiemnastu lat, więc musiałem poczekać. I miesiąc po mojej osiemnastce nagrałem pierwszy film.
Przed wejściem do branży studiowałam i też pracowałam na przykład na magazynie albo w call center. Usłyszałam o tym, że jest taka możliwość pracy w taki sposób i z ciekawości zaczęłam. Moja przygoda zaczęła się na kamerkach. Od czterech lat streamuję profesjonalnie już na stronie zagranicznej. Zaczęłam nagrywać filmy. Tak w sumie dodatkowo okazało się, że to bardzo fajne zajęcie i chcę iść bardziej w tę stronę profesjonalną. Tego się nie da nauczyć. A na pewno nie dało się nauczyć w tych czasach, kiedy ja zaczynałam. Uczyłam się tak naprawdę na swoich błędach i w taki sposób e, jestem tu, gdzie jestem. <laughs>